Hej, otworzę dzisiaj kalendarz adwentowy z rzeczami do domu. Bardzo drogi był, ale też jest bardzo ciężki. Jeżeli jesteście ciekawi, co jest w środku, koniecznie zostawcie łapkę w górę, a ja przypominam, że w tamtym roku wersję tego kalendarza otwierałam na kanale, więc zostawię Wam linka w opisie, jeżeli chcecie zobaczyć, co wtedy się w nim znalazło. Witajcie z bliska, oto ten ogromniasty kalendarz adwentowy. Powiem Wam od razu, jaki on jest wielki, sześćdziesiąt centymetrów na szerokość, a na wysokość pięćdziesiąt. Niestety cena tego kalendarza jest droższa niż rok temu. W tym roku zapłaciłam za niego siedemset złotych. Ale powiem Wam, że wartość tych rzeczy w środku ma być równa prawie tysiąc czterysta, więc zobaczymy, czy się opłaca go kupić. No jestem ciekawa, co tu jest, bo dosyć ładnie wygląda. Nie wiem, czy tu się coś nie przesunęło, bo są dwie rzeczy. Dajcie koniecznie znać, czy oglądaliście otwieranie tego kalendarza adwentowego w tamtym roku. Tego się nie da wyjąć, więc zostawiamy, może to gdzieś tam z boku się kryje. W pierwszym okienku znalazłam przepiękny, milutki termofor, a kalendarz adwentowy kupiłam w sklepie Westwing. A wy używacie termoforów? Ja miałam kilka, ale szczerze jakoś zapominałam o ich istnieniu. To teraz dwójka, dzieląc cenę kalendarza adwentowego na ilość okienek, wychodzi około dwadzieścia dziewięć złotych za sztukę, więc muszą być tutaj fajne rzeczy, a tym razem jest coś do kuchni. Zobaczcie, jaka fajna posypka, więc na pewno przyda się do robienia świątecznych ciasteczek. Spójrzcie, jakie fajne, kolorowe słodkości mamy tu w środku. Numer trzy, jest to zdecydowanie największy kalendarz, jaki otwierałam na kanale. Uuu, jak to będzie poszewka, to będzie rewelacja. Zobaczę to razem z wami, ale już mogę powiedzieć, że jest to bardzo milutkie w dotyku. I tak jest to poszewka na poduszkę z takim fajnym, malowanym, choinkowym wzorem. Numer cztery. Wiem, że wiele osób jest zainteresowanych tym kalendarzem adwentowym, bo w tamtym roku był to jeden z moich najpopularniejszych filmów, więc jeżeli chcecie mi pomóc, żeby ten film trafił do nowych widzów, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, skomentujcie. Będę Wam bardzo wdzięczna, jeżeli w taki sposób docenicie moją pracę. Świeczuszka. Zobaczymy, jak pachnie. W kartoniku znalazłam świecę w szkle. Wiecie, że uwielbiam świece. Jestem kolekcjonerem, ale o tej marce jeszcze nie słyszałam. A pachnie dokładnie tak, jak się nazywa. Winter Spice. Bardzo mi to przypomina przyprawę do pierniczków, więc jeżeli lubicie takie korzenne, zimowe zapachy, Wam przypasuje i warto zaznaczyć, że jest to świeca sojowa. Piątka i szóstka są umieszczone na górze i to jedne z takich większych okienek. O, to są chyba te rogi, które gdzieś tam nam z boku przy jedynce wystawały. Jak tak wtedy zerknęłam delikatnie, naprawdę wyglądały pięknie. Mam nadzieję, że się tu nie rozwalą, bo troszkę coś tu się pozaczepiało niestety. No, rewelka, piękne są. Zdecydowanie ciężko znaleźć takie nietypowe, ładne ozdoby na głowę, czy to na włosy, bo większość się naprawdę powtarza, a te są cudaśne. Tak wyglądają na głowie i wiecie co, mój zapał trochę się ostudził, bo są bardzo ciężkie, no i niestety niezbyt się trzymają na głowie i po prostu szybko spadają.
Szóstka mikołajkowo. Wiecie co, myślałam, że będzie to troszeczkę większe okienko, no ale nic, może będzie to coś fajnego. Bardzo ciężkie. Co to może być? No dobra, już widzimy, jest to lampionik, który właśnie ze środka wyciągnę, więc jest on raczej ceramiczny. Myślę, że jest bardzo ładny i niekoniecznie świąteczny. Można go wykorzystać na cały rok, więc spoko, jak dla mnie fajny. Czas na siódemkę. Bardzo ciężko się kalendarz adwentowy otwiera, a ja zapraszam Was na mojego Instagrama, glampaula jeden się nazywam, gdzie wstawiłam nowe zdjęcie ze świątecznymi paznokciami, bo chcieliście je zobaczyć z bliska. Babor jest to produkt pielęgnacyjny. To znana firma pielęgnacyjna, do takich droższych raczej należy. Trzy różne ampułki do twarzy i ja w jakimś kalendarzu adwentowym z tej firmy właśnie też znalazłam ampułki. Numer osiem, którego nie mogę otworzyć. Nie przyglądałam się jak z okienkiem dwadzieścia cztery, ale to jest zdecydowanie największe, jakie widziałam. O kurczę, i przez to jest ten kalendarz taki ciężki. Otworzę razem z Wami. O, widzę tutaj zestaw czterech szklanek. Tego o mnie nie wiecie, ale uwielbiam szklaneczki. Mam ich w domu dosyć sporo. Śliczne są moim zdaniem, takie z klasą. A te szklanki pewnie dużo kasy sobie liczą, ale przyniosłam wam tutaj dla porównania moje ulubione szklanki, które są w ogóle dostępne w sklepie Action, kosztują pięć złotych, a na moje oko wyglądają o wiele, wiele drożej. No i dajcie znać, czy wam się podobają, bo dla mnie cudne i nawet chyba ładniejsze niż te, bardziej takie nietypowe. No to dziewiątka. Chciałam wam przypomnieć, że ja do końca roku filmy codziennie wstawiam. Co to jest? Na początku myślałam, że to jakieś jajka, a to bombka. Dobrze, że ona się tu nie potłukła. Boję się, że w moich rękach się rozwali, serio. Dobra. Szyszunia taka. No ładnie wygląda, ale nie w mojej kolorystyce choinkowej, raczej mam inne odcienie. Zauważyłam, że ta posypka z kulek niestety się odczepia. Tu też już widzicie dziury, więc będzie troszkę to nietrwałe. Numer dziesięć. Nie wiem, czy ja to mówiłam, ale w tamtym roku ten kalendarz, jak kupiłam, to o wiele mniej kosztował. Ale to jest lakier do paznokci. Czyli taki mieszany, trochę kosmetycznych, trochę do domu. Czerwony w bordo, wpadający odcień. No i Essie to jest bardzo popularna firma, raczej z tych droższych, a tutaj macie nazwę odcienia. jedenaście. Coś wielkiego, coś sporego nam się tutaj szykuje. Oj, prawie cały kalendarz rozwaliłam. Zobaczcie, jakie cienkie. Oj, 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 oj. Dziwny temat. Jest to naturalna alternatywa dla takich jednorazówek. Niby to jest z wosku pszczelego. Zobaczmy. Chcę zerknąć na to z bliska. Na pewno jest to dziwne w dotyku. Takie bardziej szorstkie. Myślałam, że będzie to jakiś woreczek papierowy albo coś, ale to jest po prostu takie lepiące. To na pewno do jedzenia nie jest dziwne. dwanaście. Również spore opakowanie. Co ja wam będę ściemniać? To, co tam znalazłam, co mi się nie podobało. Nie wiem nawet, do czego to użyć. Uuu, kubek! A, a może nie. <laughs> Taki wielki to raczej by nie pasowało.
Donica. O, jaka ładna, to taki modny wzór. W ogóle tak sobie myślałam, żeby coś takiego kiedyś mieć namalowane na paznokciach. Fajnie wykonana, taka dosyć porządna, ciężka. Jakaś za duża nie jest, bardziej osłonka niż doniczka, nie mamy tutaj dziurek, ale myślę, że fajnie będzie w tym wyglądała jakaś roślinka. Trzynastka, czyli już przekroczyliśmy połowę kalendarza adwentowego, znaleźliśmy się też z drugiej strony i dajcie znać póki co, co myślicie o nim. Czyżby jakiś worek? Dokładnie tak nie mam takiej dobrej pamięci, żeby wszystkie identycznie rzeczy pamiętać, co były w tamtym roku, ale tak sobie myślę, że jakiś worek był, ale nie taki duży. No to jest worek na prezenty świąteczne. Spoko. Tak to mniej więcej wygląda. Wróciliśmy na drugą stronę do czternastki, a tak w ogóle poducha, która tutaj leży właśnie na kanapie z tego kalendarza z zeszłego roku. Jeżeli jeszcze tamtego filmu nie oglądaliście tym samym kalendarzem, ale edycja zeszłoroczna, to zróbcie to po tym odcinku i mi napiszcie, który waszym zdaniem był lepszy. Bardzo dużo okienka, mała zawartość, to troszeczkę mniej mi się podoba. Coś papierowego, okej. Balony. To jest zdecydowanie ciekawa sprawa, ponieważ przezroczyste, transparentne balony i w środku znajduje się konfetti, więc może to naprawdę ładnie wyglądać. Teraz wiem, że coś takiego jest w modzie i mamy pięć sztuk takich balonów. piętnaście i w ogóle dawno o tym nie mówiłam, o subskrybowaniu kanału, ale widzę w statystykach, że większość osób, które mnie ogląda, nie subskrybuje. A dlaczego o tym wspominam? Ponieważ bardzo niewiele brakuje, bo tylko sześć tysięcy do okrągłej liczby osiemset tysięcy subskrypcji, no byłoby super. Kolejny kosmetyk, ale jak najbardziej do domu, jest to kremowe mydełko. Czy ta firma jest Wam znana, bo ja nigdy o nich nie słyszałam. No i oczywiście z pompeczką. Szesnastka, najmniejsze okienko, jakie do tej pory otwierałam. Gumki Invisibobble, kiedyś je bardzo lubiłam. Zresztą nawet dalej je używam, ale nie utrzymują tego kucyka aż tak wysoko. Na pewno Wam powiem, że kosztuje ta paczka około dwudziestu złotych, trzy sztuki. I moim zdaniem to są bardzo dobre gumki, ponieważ mam je po pięć sześć lat i mi się w ogóle nie porozwalały. Ale odkryłam teraz o wiele lepsze gumki, moim zdaniem, typu scrunchies. One są z mojego sklepu glambella kropka p l za pięć złotych za sztukę i w środku też jest wbudowana tak jakby zwykła gumka, przez co naprawdę takie mega wysokie kucyki bardzo dobrze trzymają, no i też dobrze się rozciągają, więc polecam, bo po prostu sama używam, są różne kolory. siedemnaście, no nie pamiętam właśnie, ale w tamtym roku albo było bardzo mało kosmetyków, albo nie było ich wcale. A tu widzę kolejny kosmetyczny gadżet, ponieważ jest to maseczka w płachcie. To nie jest taka zwykła maseczka, ponieważ to są plastry pod oczy i chyba właśnie będą złote. Jedna para, więc troszkę mało. Coco Star to jest firma koreańska. osiemnaście zaraz obok. Mam nadzieję, że to nie będzie kolejny kosmetyk. Jakaś szczoteczka, ale weź to teraz wyjmij. No nie ma jak. Na początku myślałam, że to będzie jakaś szczoteczka do zębów albo mycia twarzy, ale nie. Jest to szczoteczka do mycia warzyw oraz grzybów. Bardzo fajna sprawa. Szukałam czegoś takiego, tylko nie wiem, czy nie lepiej byłoby z jakąś rączką, Bo tu ciężko to złapać ze względu, że to jest takie malutkie. Super, to na pewno mi się przyda w kuchni. dziewiętnaście, no wreszcie coś dużego. Taki duży kalendarz adwentowy, a takie mieliśmy przed chwilą malutkie okienka. Ja wiem, już wiem, co to jest. Podejrzałam sobie, słuchajcie, słomeczki. Bardzo popularny ostatnio gadżet, czyli słomki wielorazowego użytku. Zaraz zobaczymy, czy są szklane, czy metalowe. Bardzo fajny pokrowiec. Wyglądają na porządne, więc tutaj nie mam się do czego przyczepić. I dołączona też jest mała szczoteczka, żeby móc to dokładnie wyczyścić. Fajna sprawa. Czy używacie takich słomek? Dajcie mi koniecznie znać. Cztery ostatnie okienka do końca. Jakiś woreczek. Uuu, biżuteria, biżuteria. Coś ładnego. Na pierwszy rzut oka wygląda to tak w ogóle jak torebka z herbatą. Fiorelli to jest marka hawajska, Aloha. I uwaga, jest to bransoletka. Myślałam, że naszyjnik, z naszyjnika bardziej bym się cieszyła, ale jeżeli oglądaliście mój wczorajszy film, to właśnie mówiłam, że nie noszę bransoletek. No to fajnie, teraz będę miała, mogę ją założyć. dwadzieścia jeden i tak jak często mówię, najfajniejsze rzeczy zostawiają na koniec. Oby tak było, bo tu widzę jakąś książeczkę, co bym się załamała. Jeżeli tylko tutaj to będzie jedna rzecz, no nie ma nic więcej. No dobra, nie ma aż takiej wielkiej tragedii, jest to taki malutki planer dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ale z drugiej strony, kurczę, człowiek ma tyle spraw. Jedna linijka, no niestety mi nie wystarczy na zaplanowanie czegoś, no ale na pewno poręczna sprawa. dwadzieścia dwa, no chyba sobie muszę obejrzeć mój poprzedni odcinek z zeszłego roku, bo no nie wiem, jakieś takie mam wrażenie, że trochę gorszy ten kalendarz, no ale wiecie. O, głasza! Tego typu rzecz trafiła mi się rok temu w kalendarzu adwentowym Zalando. Za Chiny Ludowe nie wiedziałam, co to jest. No i teraz się doedukowałam. Bardzo sobie chwalę tego typu rzeczy i już wam wyjaśniam. Jest to kamień do masażu. Masujemy w ten sposób, tutaj właśnie między podbródkiem na przykład i tak dalej. I szczerze wam powiem, że regularne masaże mega poprawiają wygląd oraz owal naszej twarzy. Dajcie znać, czy chcecie, żebym nagrała wam film o masażerach, o moich masażach po nowym roku, bo teraz to wiadomo vlogmasy, to wam pokażę, ile mam różnych gadżetów, przyrządów i jak zmienia się twarz, zauważycie to gołym okiem dosłownie po sekundach masażu. Dajcie znać, czy chcecie taki film. dwadzieścia trzy. No teraz wiadomo, otwieram kalendarze, ale wiecie co, pomiędzy tym wszystkim takimi fajnymi, nietypowymi rzeczami się zainteresowałam, których nie wiecie o mnie, że naprawdę z chęcią bym wam później ponagrywała takie filmy. Cóż to jest? No nie wiem, czy to ma być ozdoba choinkowa. Jeśli tak, to taka zupełnie nietypowa, ale fajnie, wygląda naprawdę bardzo elegancko. Takich drobnych koralików zrobiony flakonik z numerem pięć i możemy to gdzieś zawiesić. dwadzieścia cztery. Tego zawsze się boję i mam stres, naprawdę. Co tu się będzie znajdowało?
Myślę, że to jakieś skarpety albo czapka, bo widzę tu jakiś materiał. Jeżeli pomyśleliście sobie, że to są zwykłe skarpety, to jesteście w błędzie. Ja się tutaj zachwyciłam, ponieważ przeczytałam skład i są to skarpetki z kaszmiru. No nieźle. Ciekawa jestem, czy będą na mnie pasowały i na pewno muszę chronić je przed moim pieskiem, bo on kocha moje skarpetki zabierać. A jeżeli już sobie mówimy o skarpetach, to chciałam Wam powiedzieć, że na moim kanale ostatnio pojawił się kalendarz adwentowy ze skarpetkami. Zobaczcie sobie koniecznie odcinek z nim. No to kto obejrzał otwieranie wszystkich okienek do końca, niech napisze w komentarzu choinka. A tak z daleka prezentują się wszystkie rzeczy z tego kalendarza adwentowego. Na pewno wygląda to okazale. Dajcie mi znać, co myślicie o zawartości, czy Wam się podoba. I dajcie koniecznie znać, czy jeżeli kupilibyście albo dostali ten kalendarz adwentowy, czy byście byli z niego zadowoleni. Jak widzicie, mój psiunie się wpakował na kolana, myślał, że coś dla niego tutaj będzie, ale niestety nic dla psiaków nie było. Na pewno trzeba przyznać, że jest to kalendarz zdecydowanie nietypowy i takich rzeczy raczej za dużo nie znajdziemy, a przynajmniej ja w ogóle nie widziałam wcale kalendarza adwentowych rzeczami do domu albo takiej mieszanki. Jeżeli spodobał Ci się sposób nagrania tego filmu, koniecznie zostaw łapkę w górę, skomentuj, w taki sposób docenisz moją pracę, będę Ci bardzo wdzięczna. No i tak jak mówiłam, przypominam o tym zasubskrybowaniu, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Codziennie oglądam je kilkadziesiąt tysięcy ludzi, ale to dziwnie brzmi naprawdę. Więc myślę, że te sześć tysięcy nie jest dla Was dużym wyzwaniem. Jeżeli znacie kogoś, kto jest zainteresowany takim kalendarzem adwentowym z rzeczami do domu, podeślijcie dla niego link i widzimy się już jutro w tygodniu o godzinie piętnastej, weekendy o ósmej nowe filmy. Buziaki, pa pa!